Wymiana filtru powietrza, znaczy filtru przeciwpyłkowego, czyli kabinowego Corsa C. Co robimy? Bierzemy kluczyk Torx, odkręcamy tutaj śrubkę. Odkręcamy śrubkę. Śrubka na bok. Zdejmujemy gumeczkę. Tutaj podważamy do góry. Chodź z tej strony. To mamy filtr. Tu mamy filtr. To do góry, dwa zaczepy. Robota bardzo prosta. Teraz musimy ten filtr jakoś wyciągnąć. Filtr, od razu mówię, był źle założony, ponieważ ta strzałka musi być tak. Tu powietrze wchodzi. Wchodzi, a nie wychodzi. Ktoś źle założył filtr. Tak ma być filtr założony. Oczywiście on jest cały do wymiany. Wyrzucamy go. Tutaj bierzemy szmatkę, żeby trochę to przeczyścić. O, z tego syfu. Dmuchamy troszkę, żeby wyczyścić z tego syfu to wszystko. Jeszcze raz. Przydałby się odkurzacz, jak ktoś ma garaż albo jakieś gniazdko, można sobie odkurzaczem to odkurzyć. My tutaj nie mamy, czyli troszkę tak sobie wyczyścimy. Tyle, ile się da. Bierzemy nowy filtr, gdzie on jest? Tu mamy kupiony jakiś tam filtr. Wyjmujemy. I tak, ta strzałka ma być do środka. Ma być tak założony, teraz jest założony, będzie założony prawidłowo. Wkładamy. A in flow. No właśnie, właśnie, właśnie. O, tutaj dopasowujemy. Filtr jest założony. Zamykamy. I składamy w odwrotnej kolejności. I cała wymiana filtru kabinowego w Corsie C. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu.